Siema, witam. To ja, czyli PanKijaszek i witam was w pierwszym odcinku serii Minecraft Mody. Dzisiejszą modyfikacją będą... Sorry, <laughs> zapomniałem, naprawdę jest malutka modyfikacja. Już wam powiem, jak ona się nazywa. Już, jak to się nazywa? Ło. Jezus, zapomniałem. Czekajcie. Dobra, będzie to w opisie. Dodaje ona nam właśnie, ile możemy to jeszcze wykorzystać raz. Widzicie? Już wiecie dokładnie, ile jeszcze razy możecie to wykorzystać. Jak widzicie, działa to na serwerze MultiPlayer. No i jest to przydatna modyfikacja. Z każdym działa, widzicie? A sprawdzimy, czy działa to na enchant. Więc to na zbroję działa, jak widzieliście. Widzicie? Na zbroję to działa, tutaj wszystko nam chodzi. Działa to na zapalniczkę? Patrz, na wszystko, na fishing rod, na shears. Czekajcie. Wszystko, co ubywa pasek, to to działa. Gdzie jest enchanting table? Tu. Dobra. No, może nie na taki. Wszystko affinity wchodzi. A co to tak naprawdę znaczy, bo nie wiem. Czy chyba szybkość. Ej. Ej, gdzie one są? Tutaj. Wydajność. Szybciej działają. A widzicie, na polskim trybie gry to nie działa. Się bardzo o dużo zmniejsza. Chciałem wam co innego pokazać. Czekajcie. Zaraz wracam. Enchantowałem sobie tą na wydajność. Wydajność i ten. Widzicie? To jest taki jakby bóg. Wraca mi się to, bo jest na wydajność tu ulepszona. Na wytrzymałość. I już mogę kilka wykopać i on dopiero się pozmienia, albo się wróci.
To byłoby tyle na tą modyfikację. Dzięki za oglądnięcie. Instalacja jest banalna. Jest to jeden mały pliczek, który trzeba instalować do minecraft.jar w folderze bin, w folderze też .minecraft, po wejściu w procent appdata procent. Nie będę pokazywać instalacji, bo jest naprawdę jeden plik, malutki. Też się zdziwiłem. Więc cześć i narka.